Witam, z tej strony ja, Don Bednardo Wielki. Miałem właśnie dla Państwa nagrywać już kolejny odcineczek, ale niestety, jak to zawsze pod górkę jest, operator się mój spóźnia i trzeba go chyba zaraz O, idzie gwiazda. Operator. Wiesz, że czas to pieniądz. Co ty sobie w ogóle wyobrażasz? Gdzie z tą ręką? 3 metry ode mnie, koronawirus jest. I tak jak właśnie powiedziałem, możecie się już domyślić, jaki jest ten dzisiejszy główny temat odcinka, czyli jak przeżyć z koronawirusem w współczesnym świecie. Czyli co? Zostawimy na samym początku łapeczkę w górę, komentarz tam na dole, subskrypcja z dzwoneczkiem i co? Zapraszam Was do oglądania. Tak jak powiedziałem, tematem dzisiejszego odcinka jest koronawirus, czyli wiadomo, trzeba przede wszystkim nie pić z jednej butelki, nie wolno jeść z tej samej łyżki, z talerza i w ogóle. No i trzeba... Ty, operator? Co to jest? Piwo masz? Ty, mogę łyka? W sumie? Ty, dobre to jest, ale... No tak, przecież w dzisiejszym odcinku nie można pić z jednej butelki. Operator, to jest moje, ja ci nie mogę dać, bo się zarazisz. Moje dobre piwko. Nie podchodź, to jest moje, 3 metry. Pyszne. Dziękuję za piwko, operator. Aż se usiądę. O kurde. Od razu życie staje się lepsze. A ty co z tą kamerą chodzisz? No dziękuję za piwko. 3 metry, operator. Operator, nie pozwalaj se. Co ty sobie wyobrażasz? Operator. Moje piwko. Ja idę się na.
Wygląda.
Ale gibon albo dwa, potem robię sobie tra. Barman, ty. Ty operator, co ty sobie wyobrażasz? Ty operator, dawaj to! Moje! No i przecież cię wylałem. No co ty sobie wyobrażasz? Nie, operator, tak nie będzie. Widzisz to? Widzisz to? A to? To jest twoja głowa, operator. To jest twoja głowa! Widzisz to? I czemu mnie denerwujesz? Znowu to samo. Won! Co ty sobie wyobrażasz? O, pyszne piwko. No, tak jak mówiłem, tak się trzeba właśnie chronić przed koronawirusem. Aha, a przede wszystkim słyszałeś, operator, o najnowszych plotkach z koronawirusem? No bo coś tam czytałem, że mówili, że koronawirus i te reszta tego gówna się nawet utrzymuje do metra wysokości. Wiesz, co to oznacza? Kładź się na ziemię, już! Teraz! Bo się zarazi! Już, natychmiastowo! W sumie ja też muszę. Bezpieczny! Operator! I tak czekamy, aż zarazy upadną. Krok drugi, czyli przede wszystkim musi być odstęp. Tak jak wspominałem na samym początku, żadna osoba nie może do nas podejść. I wiecie, w tym przypadku pokażę wam metodę na ślepego. Czyli co? Jakaś osoba idzie randomowo, a ty co? Bierzesz kija i idziesz i...
Nic nie widzę, no, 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 no. Idzie sobie odstęp, bakterie, wirus, koronawirus, ja mamy ebola i kicha. Idziemy. Operator, nie zatrzymuj się, ja nic nie widzę. I tak właśnie, proszę Państwa, mamy odstęp od bakterii i od różnych wirusów, eboli. Napieprzamy we wszystko, co się da. Ja nic nie widzę. Operator! Gdzie ja jestem? No to tak jak powiedziałem, to są praktycznie wszystkie metody, jak uniknąć tego pieprzonego wirusa. Ty, stój. Słyszysz to? Wy to słyszycie? Koronawirus tu jest! Tu, tu! Czekajcie, zarazi nas! Operator, uciekamy, szybko! Operator! Tak jak widzicie, krzesełko skończyło marnie, nie spełniało zasad BHP, u mnie wszystko musi być na legalu. To co? Z tego miejsca mogę wam tylko podziękować, że dotrwaliście do końca. Łapeczka w górę, komentarz tam na dole, subskrypcja, dzwonek i co? Widzimy się z kolejnym materiałem. Z tego miejsca mogę tylko podziękować. Żegnamy się. Elo!